I tak, moi drodzy, wygląda przepięknie przyrumieniona pizza tortillowa na śniadanie z serem i warzywami. Niespełna 10 minut później, jedyne to, co Wam zdradzę, to dodaliśmy te przyprawy z tych zupek chińskich. No to sprawdź i zobaczmy, czy jest gotowe. Ale to pięknie wygląda.
Co ten ci ścieknie sos? Widziałeś?
A jakie chrupnięcie. Dzień dobry, moi drodzy.
Dzień dobry.
Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, znaczy będzie gotowanie, to się nie zmieni, ale dzisiaj wybraliśmy przepisy z Instagrama, które, no można powiedzieć, że wiralują, które każdy, kiedy ogląda, myśli sobie, a zrobię i zjem. To my zrobimy, sprawdzimy, czy nie ma tam żadnego oszustwa, czy będzie tak samo pysznie i smacznie, jak to wygląda. Słowo się rzekło, szykujemy śniadanie. To będzie trochę podobny przepis do tego, którego pamiętacie, gdzie była tortilla i potem ją składaliśmy na 4 części, tylko teraz składać jej nie będziemy. Będziemy dokładać kolejne warstwy, robiąc taką mini pizzę, czyli od razu przygotowując śniadanie na przykład dla 4 osób, bo pewnie i tyle by się najadło. No więc potrzebujemy jajka, potrzebujemy tortillę, potrzebujemy żółty ser, sałatę, pomidora. Tutaj możecie też dodawać sobie szynkę, jakąś kiełbasę, co chcecie. To tutaj zostawiam Wam dowolność, ale zaraz zobaczycie, jak takie warstwy poskładać. Dobrze, moi drodzy, mamy tutaj dwa rozbełtane jajka. Wsypujemy do nich szczyptę soli i szczyptę pieprzu. Olej, moi drodzy, rozgrzany, jajka rozbełtane. To tak jak w tamtym przepisie, na patelni jajka, a na jajka dajemy od razu tortillę. I na tą tortillę od razu układamy żółty ser i pomidory. Tutaj możecie dać żółty ser i szynkę, żółty ser i sałatę. Naprawdę co chcecie. Więc teraz szybko to poukładajmy. I kiedy pierwszą warstwę macie już gotową, od razu kładziemy drugi placek, tam mniejszy gaz pod patelnią. Pamiętajcie, że to jajko spokojnie niech tam się smaży, więc kładziemy. No i robimy tym razem drugą warstwę. Kiedy druga warstwa serowo-warzywna jest już gotowa, przykrywamy i czekamy na razie, aż zmięknie nam, w sumie zetnie się to jajko na samym spodzie. Moi drodzy, jajko od spodu ścięte. Teraz musimy to odwrócić. No jest kilka możliwości. Ja wybiorę tą, <laughs> przez którą ostatnio się poparzyłem. Ale myślę, że teraz mi się uda to ładnie zrobić. I znowu dwa jajeczka, które już przed chwileczką rozbełtałem, czyli dwa kolejne, powiedzmy sobie szczerze. No i nasza tortilla, która musi tam wrócić. Ok.
Ok. No i teraz na chwilę przykrywamy. Malutki gaz i za momencik będzie gotowe. I tak, moi drodzy, wygląda przepięknie przyrumieniona pizza tortillowa na śniadanie z serem i warzywami. Przystępujemy, moi drodzy, do sprawdzenia, czy wszystko ładnie się rozpuściło i upiekło. Proszę bardzo. Czyń powinność. I zobaczmy, czy jest takie jak na Instagramie. <laughs>
Nie wiem.
Mam nadzieję, że lepsze. No i teraz chwila prawdy. Czy serek będzie się ciągnął? Aj, pięknie. Zobaczcie, jakie to jest tutaj cudowne. No, wygląda to, moi drodzy, wybornie. Zobaczcie zresztą sami. Trochę wam tu, o, teraz będzie ładnie widać. No dobrze, niech chwilę ostygnie i testujemy, czy tak samo jak pięknie wygląda, tak samo pysznie smakuje. No dobrze, moi drodzy, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No taka pizzerka. Pachnie wybornie. No i smakowo teraz. Powiem jedno. Mamy kolejne ulubione, szybkie, proste i przepyszne śniadanie.
Smacznego.
Dziękuję. Tak, moi drodzy, jeszcze rozmawiamy, że na przyszłość ta druga warstwa to zdecydowanie bardziej polecamy suszone pomidory, paprykę, jeśli chcecie wersję wegetariańską, no albo tak jak już mówiliśmy, szynkę czy jakąś kiełbasę w wersji mięsnej i dopiero to popruszyć sałatą i dodać jakiś fajny sosik. Wtedy będzie jeszcze bardziej pyszne niż jest teraz, bo my się cały czas zajadamy. Jak tak się popatrzy na te rzeczy, które tutaj są, to sam zastanawiałbym się, co może być z tego na obiad. Ale zaraz zobaczycie, pokroiłem już w kostkę pierś z kurczaka. Tutaj też można dodać krewetki, jeśli ktoś lubi, i wtedy wziąć sobie inne warzywa, mogą być bardziej chińskie, bardziej tajskie. No tutaj do wyboru mamy naprawdę, bierzcie to, co lubicie, bo to jest podstawa. Jeśli chodzi o zupki, też możecie wybrać takie, jak lubicie. W ogóle nawet nie trzeba będzie używać tych przypraw, my je użyjemy, ale najbardziej chodzi nam o makaron. Zaraz zresztą zobaczycie, co robi miliony wyświetleń na Instagramie, ale w wersji hitplanetapl. W oryginalnym przepisie, moi drodzy, są krewetki, one nawet nie są smażone, tylko są wrzucone takie na surowo. Ja troszeczkę to zmodyfikuję i najpierw na oliwie podsmażę kurczaka.
Do kurczaka, moi drodzy, dodałem na razie tylko pieprz. Z solą bym był naprawdę oszczędny, bo będziemy dodawać inne produkty, które tej soli w sobie bardzo dużo zawierają. Jak to w chińskiej kuchni musi być duży ogień, żeby to wszystko ładnie wszystko się podsmażyło. Teraz do tego kurczaka jeszcze wrzucę dosłownie na chwilę nasze warzywa. I kiedy warzywka i kurczaczka macie jeszcze troszeczkę podsmażonego, jak widzicie, wodę puściło, no to tak naprawdę kończymy naszą pracę, tą, którą musimy wykonać. I teraz wkładamy nasz makaron z zupek chińskich. Na samą górę, moi drodzy, kostka rosołowa. No i to zalewamy mlekiem kokosowym połączonym z wodą. Więc ładnie to wszystko teraz wlewamy. Gęsto nam się tu zrobiło, ale spokojnie. Jeszcze troszeczkę wody zaraz dolejemy. Przykrywamy i czekamy jakieś 10-15 minut. Niespełna 10 minut później, jedyne to, co Wam zdradzę, to dodaliśmy te przyprawy z tych zupek chińskich. No to sprawdź i zobaczmy, czy jest gotowe. Ale to pięknie wygląda. Zobaczcie, moi drodzy, i taki gęsty, fajny sos. Pachnie w ogóle nam tutaj takim kokosem z serem w całej przyczepie. Warzywka myślę, że już miękkie, zaraz spróbujemy. No i jeśli już będą miękkie, to nakładamy. Tak, moi drodzy, prezentuje się przepyszny, serowy obiadek z zupki chińskiej z warzywkami i kurczakiem. Jeśli ktoś lubi zupki chińskie, warzywka, mięsko i kokosową nutę, to myślę, że pokocha tę potrawę. I tak jak mówiłem, możecie śmiało tutaj dawać krewetki, możecie śmiało dawać inne zupki chińskie z innymi przyprawami. W ogóle pominąć te przyprawy i skupić się chociażby na tej kostce rosołowej, dać w razie czego dwie. Doprawiajcie jak lubicie, smakujcie, a ja się zajadam. Pyszności. Powiem Wam, moi drodzy, że po tym przepysznym obiadku nie mam na nic siły. No ale pomyślcie sobie, że zjedliście taki pyszny, szybki obiad. No i przychodzą do Was dzisiaj goście, więc nie możecie powiedzieć, że nie dacie rady i najchętniej położylibyście się i odpoczęli, tylko trzeba przygotować im przepyszne ciasto, żeby byli zachwyceni i uradowani. Więc do miski jedno jajko. I teraz ogólnie używa tam się oleju kukurydzianego, ale takiego nie dostaliśmy. Zapytaliśmy sztuczną inteligencję, co z tym fantem. Powiedział olej ryżowy. Ponoć świetnie zastępuje olej kukurydziany.
Wysoka temperatura spalania praktycznie nie ingeruje smakiem, więc dodajemy 40 ml do naszego jajka. I kiedy olej znalazł się już w misce, 230 ml mleka do środka, 30 g cukru, czyli mniej więcej 2 łyżki. Tak mówi nam Google. No i my troszeczkę będziemy modyfikować ten przepis, ale my dodamy, moi drodzy, ekstraktu z wanilii, takie 3 łyżeczki. No i teraz wszystko ładnie wymieszam tym przyrządem. Dobrze, moi drodzy, tak wygląda wymieszana pięknie masa. Teraz musimy przesiać przez sitko 220 g mąki ziemniaczanej, to ważne, chyba że mielibyście z ryżu kleistego, tak można to zastąpić. Do tego 20 g kakao i 5 g proszku do pieczenia. Przesiewamy i mieszamy. Skoro, kochanie, uwielbiasz desery, to wykończmy na gotowo to ciasto. Najpierw co robimy?
Cienką warstwę tak kazałeś, ale nie wiem, czy to mi się uda.
Przelewamy do foremki tak, jedną cienką warstwę i zaraz zobaczycie, co dalej. I teraz, moi drodzy, na tą masę wrzucamy kawałki czekolady. Kolejny krok to zalać czekoladę resztą naszego ciasta. Jak widzicie, to jest dosyć płynna masa, ale taka właśnie ma być. Tak, moi drodzy, na gotowo prezentuje się ciasto, które teraz musi powędrować normalnie do piekarnika 180 stopni, 45 minut. My spróbujemy zrobić je w omni. Jak widzicie, moi drodzy, placuszek już zdjęty, ale zanim go zobaczycie, musimy poczekać na kawę. Gdyby, moi drodzy, wyciąganie tego ciasta się nie powiodło, <laughs> to nagrywam Wam, jak pięknie się tutaj przypiekło, zrobiło, no ale jeszcze trzeba sprawdzić, jak smakuje i czy w środku czekolada jest płynna. Kawka, moi drodzy, gotowa. Ciasto udało się wyciągnąć. Na nagraniu na Instagramie widać jak i słychać, jak to pięknie chrupie, jak rozlewa się czekolada. No więc spróbujmy teraz to rozkroić.
Wyciągamy i sprawdzamy, czy jest w środku płynny. Czy udało się uzyskać tą konsystencję, czy jednak... No jest takie brownie. No może nie wycieka jak na tym filmie,
No, bo myślę, że to ciężko, żeby wyciekało aż tak.
bo może być wtedy surowe, a my po prostu mamy upieczony. Spróbujmy i oceńmy.
Da, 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 da. <laughs> Próbujemy. Jest czekoladowy, bardzo czekoladowy. Dobry, ale jest taki trochę, na dole taki gumowaty się zrobił. Nie wiem, czy to od mąki.
Nie smakuje Ci.
Nie, smakuje, dobry jest. Tylko może by trzeba było poczekać, aż naprawdę wystygnie, nie? Dobry. Tylko ten dół tu jest bardziej taki, o. Trzeba by było poczekać naprawdę chyba, że wystygnie.
To czekamy. I damy Wam znać, jak będzie już na zimno. Zanim poznacie ostateczny werdykt dotyczący naszego ciasta, zajmijmy się kolacją. Grillowany kurczak, a później grillowana tortilla z warzywami i sosem. Ktoś głodny? No to zobaczcie, jak łatwo i szybko to przygotować. Jeśli chodzi o ostatnią propozycję naszą na dzisiaj i też bardzo wiralowe jedzenie, to oczywiście kebab, taki powiedzmy, że kurczak w tortilli, zawijany na podwójnie. No i będzie też ten kurczak robiony właśnie w wersji na patelni grillowej. Teraz sobie przygotujemy sos czosnkowy, pokroimy wszystkie warzywa. No i zapraszamy do smażenia. Na rozgrzaną, moi drodzy, patelnię wcześniej zamarynowane kurczaczki w oliwie z przyprawą kebab gyros. No to podsmażamy. Jak możecie zobaczyć, mięsko pięknie już przygrillowane, więc wyciągamy i kroimy na mniejsze części, żeby ładniej pasowały do tortilli. Zrobimy taki kebab na bogato. Za momencik jeszcze sobie go podpieczemy na tej patelni grillowej, gdzie przed chwilą było robione mięsko. To od czego zaczynamy?
Sos czosnkowy.
Ja jeszcze bym tutaj dał pikantny.
No możesz dać.
Nie ukrywam. Albo mieszany, mieszany. <laughs>
Możesz dać, jaki chcesz. Wszyscy mogą dać, jaki mają ochotę.
Dobrze. I co po tym sosie, powiedz?
Ja bym dała sałatę.
Dobrze. Czyli to taki bardziej kraftowy będzie kebab.
<laughs> Nie wiem. Ja rzadko jem kebaby, więc może ty częściej.
Ja kebab nie pamiętam, kiedy jadłem. Ja więcej oglądam, jak jedzą. <laughs>
Teraz mięsko.
Ależ na bogato będzie, naprawdę.
Taki fit posiłek na kolację idealny. Chociaż czosnkiem się będzie odbijało.
Teraz damy serek.
Już tak nie oszczędzaj. Ser to podstawa każdego dobrego dania.
Trochę ogórka, pomidorka i cebulki.
Ale mi ślina się.
No właśnie, przełykasz tą ślinę głośno.
No mi tak ścieka ta ślinka, jak patrzę na to. Jeszcze sos czy już nie?
Możemy dać.
Troszeczkę jeszcze może, co?
Dobra.
W końcu będę to za chwilę degustował, więc...
Czy mi kapło?
O nie.
O, tak.
No dobra. <clears throat> No to teraz zawijamy.
Składamy dwie te.
A ja
O, ucieka nam ogórek.
odpalam patelnię i grillujemy.
I trzeba włożyć na patelnię.
Czas, moi drodzy, pokazać Wam, jak na gotowo prezentuje się nasza kolacja. Więc czyń honory. Zobaczmy, czy w środku jest tak piękna, jak być powinna. Tutaj jest kamera, kochanie.
Musiałam zobaczyć sama najpierw. <laughs> Jak wygląda w środku.
Ale to nasi widzowie byli ciekawi, jak wygląda w środku. No i co, powiecie? Ja uważam, że środeczek jest przepiękny. No więc pozostało spróbować
No, próbuj, to twoja rola.
i dać znać, czy warto szykować sobie takie kolacje. Dobrze, moi drodzy, śmieszki i heheszki poza kamerą też są. Tego możecie być pewni. No ale mi pozostało ocenić tą kolację.
Co ten ci ścieknie sos? Widziałeś?
A jakie chrupnięcie. Sosu idealnie. Dla mnie dodatki super, bo ja nie muszę mieć samego mięsa, ale jest tutaj wyczuwalne. Może te dwa placki to za dużo, ale zdecydowanie łatwiej wtedy zawijać, więc jak dla mnie po prostu pyszna kolacja, którą pewnie jeszcze nie raz sobie w różnych wersjach zrobimy. Ale zanim się pożegnamy, wróćmy jeszcze do deseru. Jeśli, moi drodzy, chodzi o deser, to szczerze mówimy, że mąka ziemniaczana z jednym jajkiem to chyba trochę za mało. Jak sprawdzamy różne przepisy, to można robić ciasta z mąki ziemniaczanej, ale wtedy trzeba dać zdecydowanie więcej jajek. Może ta mąka ryżowa, mąka z kleistego ryżu, o dokładnie tak, jest jednak czymś zupełnie innym. I sprawdzimy to dla Was. Nie wiem, czy w następnym odcinku, bo zamówiłem taką mąkę. Jak do nas dojdzie, to spróbujemy powtórzyć ten przepis, no bo wiemy, że to się da zrobić, tylko potrzeba chyba odpowiednich składników. Tymczasem dziękuję za wspólnie spędzony czas. Prosimy o subskrypcję, łapki w górę, jeśli Wam się podobało. No i widzimy się w kolejnym odcinku.
Pa!
Do zobaczenia!